Cześć, witajcie, asasyn08 z tej strony i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale. I dziś dość niespodziewany przez Was pewnie unboxing, aczkolwiek dziś do Biedronek wjechały nowe gry i słuchajcie, na Facebooku wrzuciłem informację o tych grach, ale jak pojechałem do Biedronki, zobaczyłem, co tam jest i tak dalej, to trochę mnie zamurowało, ponieważ jest o wiele więcej gier, niż jest na liście, jest masa symulatorów, jest na przykład Tom Clancy's End War, którego chyba na liście nie było. Jest Darksiders 2, którego też na liście nie było, nie wiem, być może w tych Biedronkach, w których gry jeszcze z poprzednich edycji po prostu się nie sprzedały, to wrzucili tym razem. Nie mam pojęcia. Musicie po prostu iść do Biedronki i się dowiadywać. I dziś mam dla Was unboxing, jak widzicie po tytule, jeden z dwóch, ponieważ jeszcze nie kupiłem wszystkiego, ponieważ jeszcze nie wiem, czy po prostu będę kupować, ale kupiłem gier, słuchajcie, 5. Jakie to są gry? Już Wam pokazuję. Pierwsza to Deus Ex Human Revolution w złotej edycji, Batman Arkham Asylum w Game of the Year, Ride to Hell Retribution, mam jeszcze Sleeping Dogs w edycji Definitive i słuchajcie, mam również grę, która tam była wpisana w zupełnie innej cenie, a mianowicie jest to Rayman Origins, który tutaj jest w o wiele niższej cenie, niż podane było na stronie. Także naprawdę jest super. W tej samej cenie jest również Serious Sam 3. Ale słuchajcie, zanim odpakujemy te gry, to jeszcze mam dla Was jedną przesyłeczkę, którą odpakuję sobie po prostu teraz, żeby Wam pokazać, co w niej było, żeby nie robić z tego osobnego unboxingu. Tutaj już sobie ją otworzyłem, żeby zaoszczędzić czasu i sprawdzamy zawartość. Zobaczcie, taka jest zawartość. I krótko, co tutaj jest. Na początku mamy Farming Simulator 15, w środku płyta, instrukcja oraz plakat z mapą. I słuchajcie, to jest pudełko bez klucza aktywacyjnego, jednak jako że mój brat trochę się tym interesuje, to postanowił kupić sobie sam klucz do tej gry i zapłacił około chyba 40 zł za sam klucz. No i tutaj mamy pudełko, które jest z pełną zawartością, oprócz oczywiście tego klucza wspomnianego, także odkładamy na bok. Kolejna gra i tutaj słuchajcie, jeśli chodzi o tą grę, to planuję coś więcej. Jest to Battlefield Hardline, który oczywiście w środku nie zawiera kluczyka, jest 5 płyt. I słuchajcie, znalazłem fajną ofertę na Hardline'a, kosztuje klucz chyba coś koło 90 zł i najprawdopodobniej go zakupię. I jeśli go kupię, to najprawdopodobniej też coś z niego nagram, o ile będziecie chcieli. Także jeżeli chcecie coś z Hardline'a, to mówcie i ja w następnym tygodniu najprawdopodobniej kupuję ten klucz, także będzie się działo, jeżeli byście chcieli oczywiście. Kolejna rzecz Jest to, słuchajcie, SimCity, które w środku oczywiście posiada płytę, jakąś tam instrukcję i tak dalej. Również nie posiada kluczyka, jednak kupiłem sobie konto z SimCity za 10 zł, także się mega opłacało. No i kupiłem również sobie steelbooka z SimCity, jednak jeszcze ta przesyłka mi nie dotarła, także przy okazji innego unboxingu na pewno zobaczycie ten steelbook. Kolejna rzecz to Diablo Reaper of Souls, dodatek. Jeśli chodzi o Diablo, to posiadam Diablo 3, teraz kupiłem sobie dodatek. Wcześniej w jakimś unboxingu też był ten Reaper of Souls, ale sprzedałem ze względu na to, że był źle złożony, jeśli chodzi o pudełko. W środku wiecie, jaka była zawartość, odsyłam Was do tamtego unboxingu, żebyście zobaczyli, co jest w środku. Nie chcę po prostu tutaj zabierać czasu. A jeśli chodzi o klucz do Reaper of Souls, to najprawdopodobniej chyba nie będę mieć, ponieważ niezbyt interesuję się Diablo. Aczkolwiek grałem w część trzecią, no i tyle. I taka była przygoda z Diablo u mnie. I słuchajcie, ostatnia gra, z której jestem najbardziej zadowolony z tego całego zestawu, a mianowicie jest to Evolve. Jak widzicie, tutaj jest takie jakby wybrzuszone i tak dalej. Fajnie to wygląda. Evolve również nie posiada tutaj ta edycja klucza, jednak klucz, słuchajcie, kupuję w następnym tygodniu również razem z Battlefieldem, a grałem w Evolve na PlayStation 4 i nawet mi się spodobało, szczerze mówiąc. Tak wygląda, słuchajcie, pudełko. Otwiera się ono w następujący sposób. Są 4 płyty, tu jest instrukcja, tak ona wygląda, zobaczcie. Całość naprawdę wygląda fenomenalnie i naprawdę się opłacało, tym bardziej, że właśnie jak powiedziałem, kupuję Evolve i sobie będę grać. Także to tyle, jeśli chodzi o ten dodatkowy unboxing, a teraz przyszła pora na unboxing gier z Biedronki. Zaczynamy po kolei. Pierwsza gra to Deus Ex Human Revolution, która zawiera grę Deus Ex i 3 oficjalne dodatki. Sprawdzamy oczywiście zawartość, jednak przeźroczyste opakowanie to najprawdopodobniej sama płyta. Czy tak będzie? Zaraz się okaże. Czy jest jakiś kluczyk na wierzchu? No jest zasłonięty, ale jednak trochę tutaj trzeba zacenzurować. Oczywiście sama płyta i to wszystko, także bez rewelacji. Z tyłu wygląda to w sposób następujący. Nie grałem, chętnie sprawdzę. Pierwsza gra jest. Kolejna to Batman Arkham Asylum w edycji Goty. 4 dodatkowe mapy wyzwań zawiera, także sprawdzamy zawartość. Boję się, że tutaj będzie podobnie, czyli będzie po prostu sama płyta. W ogóle tak wygląda bok, tak wygląda tył. Gra oczywiście na platformę Steam, tak samo jak Deus Ex. No i w środku oczywiście, tak jak podejrzewałem, sama płyta Game of the Year Edition, no i klucz. Teraz przyszła pora na Ride to Hell Retribution i teraz powiecie: Asasyn Boże, jakie to jest gówno, coś ty kupił, Jezus Mario. Słuchajcie, ja chętnie sprawdzę tą grę, ponieważ o niej tylko słyszałem, widziałem filmy, ale chętnie w to zagram. To jest również na Steam, także chętnie to sprawdzę.
Wewnątrz pudełka znajduje się pierwsza płyta i najprawdopodobniej tutaj jest druga płyta. Zaraz się okaże, momencik, już otwieram. Uwaga, co tu jest? Tak, jest druga płyta z grą. I słuchajcie, jest to jedyne pudełkowe wydanie, jakie widziałem, ponieważ na Allegro nie mogę w ogóle znaleźć tego pudełkowego wydania, a tutaj w Biedronce się znalazło. Także kolejna gra z tego cudzysłów giermaszu. Teraz odpakujmy sobie Sleeping Dogs w edycji Definitive. Strasznie nie podoba mi się to. No ale cóż, lepsze takie pudełko niż pudełko z Premium Games i to o wiele droższe. Tak to wygląda. Również gra jest na Steama. Także praktycznie sam Steam dzisiaj. A jaka jest zawartość? Niestety zawartość jest biedna, jedynie dwie płyty, no i to wszystko. Ok, przyszła pora na ostatni tytuł, czyli Rayman Origins. Pudełko jest czarne, czyżby to oznaczało, że tu jest wszystko? Tutaj jest nawet napis. Gra i instrukcja w języku polskim. Sprawdźmy, czy to prawda. Ok, otwieramy. Wow, rzeczywiście. Jest płyta, jest instrukcja. I zobaczmy... Nie, nie ma tutaj żadnego kodu, słuchajcie, zobaczcie. Jest instrukcja, która jest oczywiście po polsku i tak dalej, i tak dalej. A z tyłu nie ma żadnego klucza, czyli po prostu gra jest zapewne bez DRM-ów. I w sumie to nawet dobrze, powiem wam szczerze. Tak to wygląda. Także to jest, słuchajcie, mój łup, jeśli chodzi o tą Biedronkę, która teraz wjechała dokładnie dziś. Od dzisiaj są te gry, także ja was serdecznie zapraszam. I zobaczcie, co tam Biedronka rzuciła. I co do tego, że to jest pierwsza część z dwóch, planowałem również zakup gier Saints Row 4, Injustice. Jeżeli wy posiadacie te gry, które wymieniłem, a ich nie kupiłem, to zapraszam was na fanpage'a, tam pod postem po prostu wrzućcie zdjęcie, jeżeli posiadacie te gry, chętnie zobaczę, co zawierają w środku. A jeśli chodzi o ten unboxing plus bonus, to wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!